Chwała Bogu i chwała Jezusowi Chrystusowi. Dziękuję za każdego z Was, że możemy tu być, że Bóg przyprowadził nas do tego miejsca, abyśmy wspólnie mogli się budować, karmić Jego słowem, dzielić się świadectwami, wspólnie Go uwielbiać. I zanim przejdziemy do uwielbienia, tak yy, yy, też mamy taki krótki dosłownie cykl przed uwielbieniem, to się nazywa rozważania perkusisty. E, dzielę się dosłownie krótkim naprawdę słowem i chciałem wam opowiedzieć dzisiaj dwie, dwie historie. Pierwsza historia to była historia pewnej młodej dziewczyny, która w dość wczesnym wieku straciła rodziców. Została sierotą i wujek, jej wujek wziął ją pod swój dach i całe życie wychował, dopóki ona sama nie założyła własnej rodziny. I kiedyś zapytana, w jaki sposób ty traktujesz swojego wujka? I ona powiedziała, że mój wujek jest dla mnie moim tatą. To jest pierwsza sytuacja. Druga sytuacja, w pewnej niewielkiej gminie była kobieta, która e, dość aktywnie działała na rzecz społeczności w tej gminie. E, I już na, na starość umarł mąż tej kobiety. Ona została, ona została wdową z racji tego, że nie pracowała zawodowo, w sensie zarobkowo, miała problemy z utrzymaniem mieszkania, utrzymaniem siebie. I pewien radny w tej gminie postanowił, że ze względu na to, że zna tą kobietę, to wziął ją w obronę, bo miała problemy ze, ze spłacaniem pewnych rzeczy. Spłacił jej dług i powiedział, że będzie do końca jej życia utrzymywał jej, jej mieszkanie. Dlaczego mówię o tych dwóch historiach, które się wydarzyły? Teraz chciałbym przeczytać dwa wersety z Księgi Psalmów, sześćdziesiąty ósmy, sześćdziesiąty ósmy Psalm, czwarty i piąty werset. Śpiewajcie Bogu, śpiewajcie psalmy Jego imieniu, wywyższajcie tego, który przemierza niebiosa. Pan to Jego imię. Radujcie się przed Jego obliczem. Ojciec dla sierot i sędzią dla wdów jest Bóg w swym świętym przybytku. I słuchajcie, tak jak ten wujek, który stał się ojcem dla sieroty, Jak ten radny, który wziął w obronę i zaopiekował się wdową. Ten werset o tym mówi, kim jest dla nas Bóg, kim jest nasz Ojciec. Jak On się o nas troszczy, że nigdy nas nie zostawi. I zobaczcie, że skoro tu na ziemi mogą się zdarzyć osoby, które pomagają innym, jakże o wiele większy jest Bóg, nasz Ojciec, który mieszka w niebie. I te fragmenty też zachęcają do tego, aby Go uwielbiać, aby wysławiać Jego święte imię, co też teraz będziemy, będziemy robić. Alleluja.